Kamienie, dziury i jest bardzo ślisko, bardzo dużo naniesionego piachu jest na takiej nawierzchni asfaltowej, bardzo ciężko się jedzie. Szybka partia po łukach, jak się jedzie między oponami, bardzo łatwo o utratę kontroli i wypadnięcie z trasy albo obrócenie i strata kolejnych sekund.
W tym roku postawiliśmy na sprawdzone trasy i sprawdzoną konfigurację, tą, która się w poprzednich latach, którą żeśmy przetestowali. Wykorzystywaliśmy próby zarówno z ubiegłego roku, jak i sprzed 2 lat. To też daje zawodnikom dodatkową korzyść, ponieważ mogą jakby sprawdzić swoje postępy na przestrzeni sezonów, jak z tymi samymi próbami radzili sobie w poprzednich latach i jak radzą sobie w tym roku.